Witaj. Z tego czytania dowiesz się, co może się dla Ciebie wydarzyć przez następne 24 godziny od momentu, kiedy oglądasz ten film. I nieważne, kiedy do Ciebie trafił, nieważne, jaki masz znak zodiaku, tutaj jest dla Ciebie wiadomość. Najpierw sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, co będzie najważniejsze, a w drugiej części czytania zobaczę, co się może wydarzyć. Będą karty, będą słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj jednak, że to jest czytanie kolektywne dla wielu osób, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. A jeśli interesuje Cię czytanie prywatne, prognoza astrologiczna albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. Mój adres mailowy jest w opisie filmu. Dobrze, to teraz jaka energia prowadzi Cię przez następne 24 godziny? O, jest. 555, zmiana, czyli szykują się zmiany. Usłyszałam kolejne zmiany. Jesteś w takim momencie, gdzie właśnie przyglądasz się, jakie zmiany można kolejne wprowadzić do Twojego życia, w jakiej sferze. To może być osobista, praca z energią, sprawy zawodowe, sprawy relacyjne. Tu już każdy będzie wiedział, zresztą zobaczymy w drugiej części czytania, jakie tematy nam się pojawią. Ale teraz myślisz, jakie zmiany będzie można wprowadzić albo jakie można niedługo zacząć wprowadzać, żeby coś usprawnić, żeby coś dawało lepsze owoce. Już wiem, dlaczego tak intuicyjnie wybrałam ten kamień. Zobaczmy, co dalej, bo czuję, że może być wiele zmian na różnych polach. 555 to jest mocny numer anielski zmian, więc za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę dokładnie, co tam będzie się działo. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A jak jesteś moim subskrybentem, to masz szansę wygrać czytanie prywatne. Więcej na ten temat jest w opisie. Warto śledzić kartę posty na moim kanale oraz moje social media. Dobrze, to co idzie w Twoją stronę? Co może się wydarzyć? Wow! Zmiany, które przynoszą zwycięstwo, kochani. To będą zmiany, które naprawdę będą cudowne i przyniosą cudowne rzeczy. Wow! Już taka mocna wiadomość na samym początku. Ciekawe, co będzie dalej.
Zobaczmy kolejne karty. Tutaj coś długofalowo, jest karta miesiąca, także ważne rzeczy się dzieją i na długo mają na Ciebie wpływ. O, widzę, że tam jakaś karta się odwróciła. Czuję... Ła! Matko, słuchajcie, tamta wypadła w ogóle za stół. Momencik, <laughs> muszę ją podnieść. Okej, mam ją, to jest ta, dam ją tutaj i jeszcze tę, która się odwróciła. Okej, zobaczmy. Tak, zwycięstwo mamy i też jest jakieś ogłoszenie, czyli no możesz coś wygrać, jakiś konkurs. Tutaj mi się pokazuje, albo Ty ogłaszasz jakieś zwycięskie zmiany w Twoim życiu, może są zaręczyny, niebawem ślub, ale dużo ekscytacji tutaj czuję przy tym, naprawdę fajnie. O, i ta karta, która spadła na podłogę, to jest karta wypełnionego krzesła. Ktoś nowy pojawia się w Twoim życiu. No właśnie, może tutaj niektórzy spotkają nową miłość, nową osobę do współpracy, no kogoś, gdzie w Twoim życiu było puste krzesło i teraz zostaje zapełnione. Jeśli nie w te 24 godziny, to tak do 5 dni, no maks do 5 tygodni, ale to ma być szybko. No i tutaj zmieniamy ton. <laughs> Karta błyskawicy. Kontroluj swoją złość albo będzie Ci przykro. Może być tak, że ktoś inny też coś ogłosi i trochę Cię to zirytuje. Albo zezłościsz się w jakiejś sprawie dotyczącej starszego mężczyzny. To może być ojciec, wujek, dziadek, szef. Uwaga tutaj na złości, one dobrych zmian nie przyniosą. Tak jakoś czuję. Mamy kartę wieży, ale to nie jest tarot. Tutaj karta wieży mówi o tym, że budujesz jakieś solidne podstawy do sukcesu. I te zmiany, które wprowadzisz, wprowadzasz, do tego finalnie doprowadzą, więc super. Ale najpierw właśnie, żeby te zmiany wprowadzić, żeby coś lepiej funkcjonowało, to potrzebujesz poszukać cennych informacji. I wielu z Was te jakieś informacje zdobędzie i one naprawdę będą dobre, cenne i pomocne. Coś się uda.
Widzę taką historię, na przykład, to nie musi być to, ale żebyście wiedzieli, o co chodzi. Szukasz nowej księgowej, puste krzesło. Jest Ci potrzebna taka, która ma jakieś konkretne informacje na temat konkretnej działalności i w końcu Ci się udaje znaleźć kogoś, albo ktoś Cię pokieruje do kogoś takiego i znajdziesz finalnie. Więc to może być to, ale nie musi, tak? Tutaj różne to mogą być cenne informacje, które zdobywasz. Jest tutaj karta kwietnia. Tak patrzę na resztę kart. Kwiecień jest jakoś ważny przez te 24 godziny. Czy tutaj jest sprzeczka jakaś o kwiecień ze starszym mężczyzną? Czy ogłaszasz, że coś w kwietniu ważnego się wydarzy, albo ktoś ogłasza tobie? Kwiecień, no to też jest czas wiosny, więc tutaj coś ważnego wydarzy się na wiosnę, co inicjuje się teraz. Ciekawe. No i właśnie jest kolejna karta ścieżki z pieniędzmi. Te ważne informacje dla wielu z Was będą dotyczyć finansów, dokumentów, podatków, pracy i tak dalej. Zostanie Ci pokazana droga, czyli na pewno zdobędziesz te informacje. Ta nowa osoba może pomóc, albo jakiś starszy mężczyzna, chociaż bardziej czuję, że z tym starszym mężczyzną to jakaś złość jest związana. I właśnie dzięki tym informacjom, jakimś poradom spełni się jakieś Twoje marzenie, które jest związane z jakąś dobrą zmianą. Na przykład masz nową księgową, Twoja firma lepiej prosperuje. <laughs> Jak już zostajemy przy tej metaforze księgowej, znaczy właściwie przy tym przykładzie, tak? To może być co innego, ale teraz to, co się zaczyna, prowadzi Cię do spełnionego marzenia. Jest tutaj karta karmy i zaraz po niej jest karta, która mówi o spotkaniu z kimś, kogo nie znasz jeszcze, to nowa osoba, które będzie ważne. Więc teraz przez te 24 godziny, maks do te 5 dni, no 5 tygodni to w ogóle nie czuję, spotkasz jakąś nową osobę. To jest spotkanie karmiczne w tym sensie, że się umówiliście, wasze dusze się umówiły na spotkanie, tak? I teraz się spotykacie. Kto to będzie, to już zależy, tak? Można spotkać się na jakimś wyjeździe, na jakichś wakacjach, niekoniecznie, ale też tutaj by Ci się to przydało, trochę odpoczynku, skoro mamy kartę hamaka, więc pamiętaj o tym.
A tak, odpoczynku od dwóch spraw. No właśnie. Znaczy odpoczynku w takim sensie, żeby trochę odsapnąć i znaleźć dla siebie kierunek. To też może być zwycięskie, właśnie, żeby troszeczkę odpocząć i wszystko dobrze przemyśleć. Na pewno nie podejmuj decyzji w emocjach, skoro mamy tutaj tą błyskawicę. Zmiany w Twoim życiu nadchodzą, to już wiemy, to czytanie krzyczy o zmianach, nawet nie mówi, tylko krzyczy, bym <laughs> powiedziała. Ale też jest karta maczugi, która mówi o tym, że ktoś będzie próbował Cię do czegoś zmusić, do czegoś, czego Ty nie chcesz. Jakoś tak czuję, że to jest ten starszy mężczyzna dla wielu z Was. To może być też sprawa karmiczna, może być też po prostu o jakiś naciągacz, tak? Też może być, tutaj różne sytuacje mogą być. W każdym razie ważne jest, żeby postawić granice i tutaj czuję, że dla wielu z Was to postawienie granicy też jest zmianą, też jest odrobieniem lekcji karmicznej, bo może do tej pory granic nie stawialiście i mieliście z tego powodu potem problemy. Więc tutaj bardzo dużo tematów się rysuje, ale pamiętaj, jesteś prowadzony, jesteś prowadzona, wszystko idzie w dobrą stronę, w stronę zwycięstwa, sukcesu. Dobrze, to teraz jeszcze Twoje słowa mocy, potężne afirmacje, które łączą Cię z Twoją wewnętrzną mocą. To są też dodatkowe wskazówki od Wszechświata a propos czytania. Także zaraz zobaczę, jakie są Twoje słowa mocy na ten czas. Mam wolność, aby robić rzeczy, które kocham. Jestem całkowicie niezależna finansowo. No właśnie, to najmocniej tu się pokazuje, że wiele osób się dowie dokładnie z pomocą kogoś, jak tutaj wygrać finansowo, jak zbudować swoją niezależność, bo mamy kartę wieży. Do tej pory dla niektórych to mogło być zablokowane z powodu jakichś spraw karmicznych, rodzinnych, ale teraz nadchodzi wielka zmiana, która kulminację będzie miała w kwietniu, na wiosnę, za 4 tygodnie, 4 miesiące. Ta niezależność finansowa, ta poprawa w jakiś sposób będzie miała kulminację poprzez to, co inicjujesz, planujesz, organizujesz teraz. Także naprawdę ważny czas, ważne zmiany.
A jeśli chcesz się dowiedzieć, jakie zmiany zajdą w Twoim życiu przez następne 5 dni, 5 tygodni i 5 miesięcy, to zobacz moje czytanie Wybierz kartę bezterminowe, które pojawia się na ekranie. Żeby do niego przejść, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.